Pozwólcie Państwo, że przedstawię kolejną kategorię. Jest to kategoria dla najlepszej organizacji, organizacji samorządowej, pozarządowej. Zapraszam na scenę wręczających Dolnośląski Klucz Sukcesu pana Henryka Gołębiewskiego, członka kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu, pana Ryszarda Chruścickiego, sekretarza Stowarzyszenia na Rzecz Promocji Dolnego Śląska i sekretarza kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu, dyrektora Andrzeja Kosiura, reprezentanta prezydenta Romana Szełemeja, członka kapituły. Poproszę również o prezentację.
Dla najlepszej dolnośląskiej organizacji pozarządowej Chorągiew Dolnośląska Z H P imienia Stefana Mirowskiego. Chorągiew Dolnośląska Z H P jest największą i najstarszą polską organizacją wychowawczą na Dolnym Śląsku. Od niemal osiemdziesięciu lat kształtuje kolejne pokolenia młodych obywateli, aktywnie włączając się w działania społeczne w wielu obszarach, między innymi kultury i dziedzictwa narodowego, kultury fizycznej, turystyki i rekreacji, pomocy społecznej i profilaktyki.
Zapraszam członków kapituły oraz laureata, komendanta chorągwi Dolnośląskiej Z H P, harcmistrza Arkadiusza Rudolfa. Wielkie brawa.
Proszę Państwa, Związek Harcerstwa Polskiego, Chorągiew Dolnośląska, informacyjnie, to siedem tysięcy pięćset czterdziestu dwóch harcerzy. Więc jest to bardzo poważna organizacja pozarządowa. Gratulując w imieniu kapituły, mógłbym powiedzieć tylko gratulujemy, ale ponieważ mam okazję i to był przypadek, że akurat kapituła przyznała mi te honory, że mogę dwa zdania tutaj powiedzieć. To jest skierowane do druhów harcerzy. Tak się składa, że swego czasu byłem harcerzem chorągwi lubelskiej i tam w ramach jednego ze spotkań na obozie harcerskim otrzymałem stopień harcerza Orlego. W związku z tym mam prawo teraz powiedzieć naszym harcerzom dolnośląskim: czuwaj!
E, Bardzo dziękuję za nominację, za wyróżnienie. Jest mi, jestem niezmiernie dumny, że mogę odebrać tak zaszczytne, zaszczytną nagrodę w imieniu Komendy Chorągwi Dolnośląskiej, ale przede wszystkim w imieniu mojego zespołu, zespołu ludzi, którzy na terenie całego województwa, czyli dwadzieścia trzy jednostki terenowe, robią kawał dobrej roboty. Każdego dnia podejmują się nowych wyzwań, tworzą przestrzeń dla rozwoju nie tylko dzieci i młodzieży, ale także i seniorów, starszyzny, która w ramach naszej organizacji ma możliwość działania. Bardzo się cieszę, że jesteśmy częścią obywatel- społeczeństwa obywatelskiego. Bardzo też jestem dumny z, z nas jako z harcerzy w ostatnim czasie za służbę, której się podjęli na terenie całego województwa, nie tylko na terenie gmin, które zostały dotknięte klęską żywiołu, jaką jest powódź, ale w związku z działaniami przygotowującymi się do przyjścia tutaj tragedii. Bardzo się cieszę, że zostaliśmy wyróżnieni i tak naprawdę dla nas jest to obowiązek do dalszego rozwijania się, do dalszego podejmowania się służby, bo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy obchodzić osiemdziesięciolecie harcerstwa na Dolnym Śląsku, pomimo tego, że jesteśmy stuletnią organizacją. Chcemy pokazać, jak harcerstwo rozwinęło się właśnie na terenie województwa dolnośląskiego. I już teraz zapraszam wszystkich Państwa, żebyście wspólnie razem z nami przeżywali osiemdziesiąt lat województwa, ale też osiemdziesiąt lat harcerstwa na naszych terenach. Bardzo dziękuję i do zobaczenia. Czuwajcie!
Zdjęcie. Teraz do zdjęcia. Ale to jest zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie.